Witam, ponieważ zapewne wielu z Was zastanawia się, jak to jest właściwie z tym faksem, drukowaniem kalki za pomocą faksu, czy to jest w ogóle możliwe, czy to jest łatwe, czy faks do tego się nada, czy nie. Postaram się nagrać krótki filmik, jak to działa, jak to wygląda w praktyce, żeby każdy z Was mógł zobaczyć, że naprawdę tanio możemy sobie drukować kalki i zaoszczędzić czas. Potrzebna nam będzie do tego celu kalka przeznaczona do termodruku. Środkową warstwę możemy od razu usunąć, bo jest nam do niczego niepotrzebna. Wkładamy naszą kalkę odpowiednią stroną. Pamiętajmy jednak, żeby nie wyciągać całej tej żółtej części, ponieważ faks, zanim zacznie drukować nasz wzór, kawałek papieru jeszcze sobie wysunie. Ważne, aby dobrze ułożyć i dość ciasno zwinąć część, gdzie jest kalka i nasz papier transferowy, ponieważ czasem zdarza się, że faks wciągnie ją nie tam, gdzie trzeba. Tutaj dokładnie widać, jak faks wysuwa sobie jeszcze kawałek papieru, zanim zacznie drukować. Teraz bierzemy wcześniej wydrukowany wzorek. Ważne, żeby wydrukować go w odbiciu lustrzanym, ponieważ faks drukuje odwrotnie. Instalujemy go zadrukowaną stroną kartki do dołu i wciskamy przycisk kopiuj. Resztę pracy zrobi za nas faks. My musimy tylko delikatnie podtrzymywać wychodzącą kartkę, pilnując, żeby wychodziła ona prosto i nie pozaginała się. No i mamy to. Nasze zdjęcie referencyjne zostało idealnie przeniesione na kalkę. Teraz pozostaje nam tylko wyciąć to i przenieść na skórę. Faks najlepiej sprawdza się przy wzorach graficznych, linearnych, gdzie nie ma dużo cieni, chociaż i na to jest sposób, ale o tym nagram kiedyś kolejny filmik. Mam nadzieję, że ten materiał rozwieje Wasze wątpliwości na temat faksu i pomoże podjąć komuś decyzję, czy warto zainwestować sto złotych, żeby zaoszczędzić sobie nerwów i czasu, jaki jest potrzebny na przygotowanie kalki metodą tradycyjną.